Dokładnie, szkoda, że tak to się stało, bo, bo pewnie byśmy wygrali ten mecz, gdybym wykorzystał jedną z tych sytuacji. E, szczególnie żałuję tą drugą, bo, bo też e, jak widziałem na, na wideo, to mogłem podawać do, e, do Aleksa. Wybrałem strzał, no jakby wpadło, to super, niestety nie udało się, no i skończymy jeden jeden. No, też należy pamiętać, że, że Wisła miała swoje sytuacje w drugiej połowie, no i kończy się wynikiem mecz jeden jeden.
Wisła miała swoje sytuacje i tutaj wielkie brawa dla Darka Treli, bo on także jest troszeczkę architektem tego remisu.
No tak, zgadza się, jego interwencje na pewno, na pewno uratowały nas przed stratą bramki, no ale to tak jak powiedzieliśmy wcześniej, no my mieliśmy też swoje sytuacje, e, lepsze na pewno niż Wisła, no i szkoda, że się nie udało.
Jest takie powiedzenie, że jak się meczu nie da wygrać, to chociaż trzeba go zremisować. Oczywiście, że tak, tyle że ten remis chyba nie satysfakcjonuje ani was, ani tak naprawdę Wisły.
No dokładnie, no liczyliśmy na, na zwycięstwo, bo, bo wtedy tak naprawdę bardzo duże szanse by były, żeby, żeby zmieścić się do tej pierwszej ósemki. Dalej są, no ale, ale już musimy wygrać bodajże wszystkie mecze, więc będzie bardzo ciężko, ale dalej to jest realne.
Realne tak, ale tylko chyba w teorii ta pierwsza ósemka jednak troszeczkę się oddala.
No dokładnie, no, naszym zadaniem jest każdy następny mecz, będziemy zbierać punkty, wiadomo, że po podziale będzie to bardzo ważne, no i fajnie też, że, że dalej mamy tą trzy, trzypunktową przewagę nad Wisłą.
Pierwsza połowa w waszym wykonaniu nie najlepsza. Wisła też nie grała jakiegoś, jakiejś rewelacyjnej piłki. Ona w ogóle ta pierwsza odsłona była gorsza. W drugiej wrzuciliście ten swój czwarty bieg i rzeczywiście przez piętnaście dwadzieścia minut tam praktycznie stłamsiliście Wisłę. Szkoda, że, że tak jak powiedziałem, nie padła ta druga bramka.
No tak, zgadza się, dokładnie. W, w meczu w Bielsku również nasza pierwsza połowa była, nie była za dobra, ale wiedzieliśmy, że, że musimy odwrócić wynik meczu. W, ty, w tym spotkaniu było podobnie. Fajnie, że się udało, było jeszcze dużo fajnych sytuacji, żeby, żeby wygrać ten mecz. No niestety nie udało się, no ale tak jak pan powiedział, jak się nie, nie da wygrać, to lepiej zremisować.
Kibice pomogli?
Na pewno, na pewno fajnie, że, że tak wielu ich było. Było ich słychać i to na pewno dodało wiatru nam.
Mało jest uczucie niedosytu, ponieważ e, no mieliśmy, mieliśmy kilka tych sytuacji, szczególnie w drugiej połowie. No, w pierwszej połowie mm, to Wisła nas zdominowała, w, dru- w drugiej to zdecydowanie my przeważaliśmy. No i mieliśmy, szkoda, bo Łukasz, Łukasz Sierpina miał, miał sam na sam. Potem e, też mógł w- gdzieś tam wzdłuż zagrać, Radziu miał e, z głowy, gdzie, gdzie chciałbym zobaczyć powtórkę, czy był, była ta bramka. Więc to ten niedosyt jest, ponieważ no, no, no mówię, mieliśmy, mieliśmy fajną okazję, żeby zdobyć te trzy punkty. Stworzymy sobie sytuację, ale, ale musimy zachować jednak zimną krew, bo, bo bez końca tego nie będziemy robić i w końcu trzeba zacząć, zacząć wykorzystywać. Jak się okazuje, nie zawsze ta jedna wykorzystana Sytuacja daje trzy punkty, więc, więc trzeba się wziąć w garść i jeszcze mocniej nad tym popracować.
Podobny ten mecz do tego piątkowego w Bielsku-Białej. Pierwsza połowa w waszym wykonaniu gorsza, w drugiej pokazaliście, że potraficie grać naprawdę futbol i jeżeli będziecie tak grać, no to możecie wygrać z każdym, prawda?
Tak. Tak, tak, zgadza się. Jak, jeśli będziemy grali takie, tak dwie równe połówki, jak to zagraliśmy tą drugą, to wtedy będziemy, uważam, z czystym sumieniem to mówię, na pewno wygrywać i zgarniać trzy punkty. No ale mówię, trzeba się zastanowić, przeanalizować, skąd to się bierze, tak, bo, bo, bo nie wiem, no, no jest jakaś przyczyna tego i musimy, musimy szybko, szybko gdzieś tam przeanalizować to wszystko i spróbować po prostu zrobić wszystko, żeby zagrać tak jak dwie, dwie równe połówki, bo no, tych meczów jest coraz mniej i, i, i no, sytuacja też robi się nieciekawa, bo fajnie, że zdobywamy punkt, no ale on tak naprawdę na koniec dnia nic nie daje, więc no, musimy, musimy mocno popracować jeszcze na pewno.
Tych punktów w tej papierowej rundzie wiosennej także na waszym koncie nie jest za dużo, bo jedenaście ostatnich kolejek to jest w sumie jedno zwycięstwo, trzy remisy i siedem porażek, czyli w sumie tylko sześć punktów, prawda?
Zgadza się, niestety te porażki przyszły, każdy mówi, że runda wiosenna zawsze jest trudniejsza. No i, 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 i my tego doświadczamy póki co. No ale mówię, wiele, wiele drużyn ma e, jakieś tam swoje problemy, swoje kłopoty, my, my, my też je mamy. No ale z drugiej strony, no, sytuacja też nie jest dramatyczna, bo tak jak mówię, gdzieś ta gra się zazębia i są fajne momenty, więc to jest taki może fajny impuls do, do, do dalszej pracy i gdzieś tam do e, pozytywnej reakcji i mówię, tak, to, to, to może być mobilizujące w, w tej walce, w batalii o pierwszą ósemkę, a jeśli nie to o utrzymanie na pewno.
Nie, oczywiście, że niedosyt jest, zwłaszcza po pierwszej połowie, gdzie dominowaliśmy, powinniśmy strzelić kilka bramek i ten mecz e, by się potoczył zupełnie inaczej, a tak Korona w drugiej połowie zaatakowała, nabrała pewności, my w tym jej pomogliśmy i strzeliła bramkę, miała jeszcze inne okazje.
Za bardzo zeszliście do tyłu na początku drugiej połowy i to było kluczem do tego, że już w tych końcowych fragmentach meczu nie potrafiliście bardziej zaatakować?
No, no na pewno tak. Powinniśmy w drugiej połowie na początku nie dać im w ogóle pomyśleć, że mogą coś zrobić, a tak zwietrzyli szansę i, i próbowali strzelać kolejne bramki.
Walka o pierwszą ósemkę z waszej strony będzie jeszcze trwała do końca?
No oczywiście, zostało jeszcze nam pięć spotkań i w każdym będziemy grali o trzy punkty.